Przedsiębiorstwa, które handlują cały czas zagranicznymi one potrzebują albo do euro, żeby dawać na chwilę i mieć środki finansowe na to, żeby operować. Kantorzy to wiedzą. Strona kupna i strona sprzedaży kantorów bardzo często jest wartość bardzo wysoka. Teraz odpowiedzią zainteresowania transakcji mniej więcej po środku, to to naprawdę bardzo korzystna sytuacja, ten transakcyjny, czyli rybne, które mają naprawdę bardzo dobra informacja.
Jaką informowała o tym Wielu z nich dociera do naszego pociągami, między innymi do Przemyśla. Przebiega już Ciszewski jest w Przemyślu. Witaj. Tego jaki
Lutego tylko tutaj do Przemyśla przyjechało już ponad sto sześćdziesiąt tysięcy uchodźców. W ciągu ostatnich tygodni docierają tutaj pociągi z Lwowa i z Odessy. Podróż z tego ostatniego miasta trwa przez wiele godzin. Te osoby, z którymi rozmawialiśmy, mówiły nam, że ta ich podróż trwała nawet kilka dni, dlatego z tych miast okupowanych te osoby próbowały dostać się do zachodniej części Ukrainy, miasta z Kijowa, z dwukrotnie. Ostatni pociąg, który tutaj przyjechał, to był pociąg z Lwowa, który tutaj dotarł wczoraj o godzinie dwudziestej pierwszej. Kolejny ma dotrzeć o godzinie dziewiątej i ma to być pociąg, który ma piętnaście wagonów i od dwóch tysięcy do nawet czterech tysięcy. Dzieci też informują, bieszczadzkie dziewięćdziesiąt procent, które przekracza granicę ukraińską, to są tutaj właśnie Te osoby, które się które przybyły tutaj wczoraj i dzisiaj, się W Polsce, ale także w Europie po godzinie siódmej Łódź, a później pociąg do Berlina i inne, które są w Poznaniu. Osoby, które tutaj przyjeżdżają po tej wielogodzinnej podróży, się posiłki, szczególnie jak te pociągi są
Słuchacze
tutaj
Zakupować.